Nowy qled czy prawie że 10-letnia plazma? Co jest lepsze? W dzisiejszym odcinku popatrzymy na to, jak prawie że 10-letnia plazma wypada względem telewizora, który jest moim zdaniem przedstawicielem takiego jednego z najbardziej popularnych budżetów. Mowa tutaj o standardowym QLEDzie na rozdzielczości 4K, 60 Hz odświeżania, matrycy VA i o wartościach, które są standardowe dla budżetów w okolicach 2500 do 3000 zł. I taki nowy telewizor porównamy do plazmy Panasonica, która to prawie że 10 lat temu była przedstawicielem jednych z najlepszych dostępnych telewizorów na rynku. Popatrzymy na obraz, kontrast, płynność obrazu podczas ruchu, czystość obrazu podczas ruchu, jasność, pobór energii oraz oczywiście wydzielane ciepło, bo trzeba sobie wprost powiedzieć, plazmy to były niezłe grzejniki. Więc nie przedłużając, zapraszam do subskrybowania kanału, a my chodźmy już od razu zrobić dobre porównanie. Żeby to porównanie jednak było sprawiedliwe, musiałem zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie plazmy się degradują oraz ciemnieją, a przede wszystkim czerwienieją. Więc postarałem się dostosować w obydwu telewizorach możliwie jak najlepszą temperaturę barwową. Obydwa telewizory dostosowałem również mniej więcej na taką samą jasność, ponieważ aktualne QLEDy są nieporównywalnie jaśniejsze niż stare plazmy. W skrócie ustawiłem wszystko tak, aby zarówno jeden, jak i drugi telewizor pokazał dosłownie 100% swoich możliwości. Więc jeśli o możliwości chodzi, to od razu zaczynamy od kontrastu i od czerni, ponieważ kontrast na plazmach jest wręcz wspaniała. Zmierzona na moim egzemplarzu wyniosła ponad 19 tysięcy do 1. To jest aktualnie wynikiem, którego nie osiągnie jakikolwiek panel LCD. Chyba że taki, który ma ogromną ilość stref wygaszania i zmierzymy kontrast właśnie w idealnej akurat strefie, która się przepięknie wygasi. Ten QLED, który stoi za mną, ma kontrast na poziomie 5100 do 1. Standardowe QLEDy właśnie na VA mogą mieć kontrast w okolicach 6000 do 1 i jest to moim przynajmniej zdaniem wartość zauważalnie gorsza w nocy, ponieważ w nocy, kiedy ustawimy te dwa telewizory obok siebie, to czerń na plazmie jest po prostu czarna. I nagle okazuje się, że kontrast na poziomie 5100 do 1, który to, no cóż, uważamy za naprawdę wspaniały, jeśli chodzi o aktualną technologię, dopóki tego nie porównamy oczywiście do OLEDów, po prostu blednie, ponieważ widać, że czarnego tam tak do końca nie ma. Ale czerń w przypadku plazmy w dzień niestety dosłownie znika i wygląda, trzeba sobie to wprost powiedzieć, tragicznie, ponieważ plazmy niestety były w stanie wręcz zaabsorbować światło z zewnątrz i swoją czerń całkowicie stracić, pokazując nam światło, które było wręcz szarawe. Tak więc jeśli mamy jakiekolwiek zewnętrzne źródło światła, które pada na naszą plazmę, to niestety, ale o czerni możemy zapomnieć. Nie zawsze, ponieważ istniały telewizory, które sobie z tym znacznie lepiej radziły, no ale cóż, mój egzemplarz niestety wygląda pod tym względem bardzo, ale to bardzo źle, a QLED wygląda pod tym względem bardzo dobrze. Mówiliśmy o kontraście i czerni, to przejdźmy teraz do bieli i porozmawiajmy o maksymalnej jasności. Plazmy, kiedy wyszły, były po prostu ciemne. Owszem, panele LCD z tamtych lat również były znacznie ciemniejsze niż to, co aktualnie się produkuje, jednak porównując aktualne telewizory w budżecie 2500 do 3000 zł, Nie ma tutaj jakiegokolwiek porównania. Te panele LCD są nieporównywalnie jaśniejsze od plazm i w dzień wyglądają znacznie, ale to znacznie lepiej. Zarówno pod względem czerni, z którą plazmy sobie w dzień nie radzą, jak i przede wszystkim pod względem jasności, bo to jest po prostu przepaść. Jasność telewizora ma przeogromny wpływ na to, jak obraz wygląda w jasnym pomieszczeniu i zdecydowanie wysoka jasność wyróżnia te telewizory na tle konkurencji. Im telewizor jaśniejszy, tym w dzień robi nieporównywalnie lepsze wrażenie. A jak dojdziemy do kwestii HDR-u, jeszcze lepszego zakresu tonalnego i tak dalej, to zauważymy, że właśnie te rzeczy są przynajmniej moim zdaniem prawdziwą rewolucją w obrazie i czymś, co znacznie bardziej wpływa na obraz niż chociażby przejście z 1080p do 4K. Więc skoro już przy tym jesteśmy, to tylko i wyłącznie pokrótce powiem. Plazmy 4K w tamtych czasach nie istniały. Istniał jeden pokazowy telewizor, który kosztował kilkaset tysięcy dolarów, tak więc dosyć dużo. Niestety, ale tamta technologia nie pozwoliłaby na zminiaturyzowanie plazmy na tyle, aby uzyskać rozdziałkę 4K w normalnych, można powiedzieć, rozmiarach. A w czasach, kiedy plazmy umierały, 4K pojawiało się już powoli dosłownie wszędzie. Gdzie by się nie wyszło, ktoś nam krzyczał do głowy 4K, 4K, 4K. A plazmy niestety wtedy nie były w stanie tego osiągnąć, jeśli popatrzymy na stosunek kosztów produkcji takiej plazmy do tego, za ile taką plazmę można komuś z nas sprzedać. Zaś jeśli spojrzymy na rynek za około 2500-3000 zł, to zobaczymy tylko i wyłącznie już telewizory 4K. I chociaż moim zdaniem to nie jest rewolucja, ten przeskok nie jest rewolucyjny, to fakt faktem trzeba sobie powiedzieć wprost, że z takiej samej odległości, około 2 do 2,5 metra, telewizor 4K z kontentem 4K wygląda po prostu lepiej, ostrzej i przyjemniej. Była jasność, była czerń, był kontrast, więc od razu przejdźmy do rzeczy nietypowej, czyli do ujęć z kamery termalnej, do poboru prądu i do tego, jakimi genialnymi grzejnikami na zimę były plazmy. Pobór energii plazm był ogromny. Testowana plazma w swoim piku pobrała 426 W. Kiedy testowany QLED ustawiony na taką samą jasność jak plazma, i pamiętajcie o tym, że QLED ma 55 cali, a plazma 50, pobrał jedyne 61 W. To jest różnica wręcz przeogromna. A to wszystko również przekształca się na ciepło, które to w plazmie było generowane, ponieważ ogromna ilość tej energii zamiast wypłynąć do nas w postaci przepięknego światła, wypływała z tyłu za pomocą wentylatorów, ponieważ plazmy często były również chłodzone prosto do naszego pomieszczenia. I to wręcz idealnie widać w kamerze termalnej. No dobra, ale tak rozmawiam o troszkę takich mniejszych rzeczach, więc od razu przejdźmy do, moim zdaniem, rzeczy najważniejszych, czyli odwzorowanie barw, jak wyglądają kolory na tym telewizorze oraz porozmawiajmy o czystości obrazu podczas ruchu i płynności obrazu podczas ruchu. Zaczniemy od tego pierwszego. Jeśli chodzi o przekłamanie barw i odwzorowanie, to trzeba sobie wprost powiedzieć. Plazmy, kiedy były nowe, miały fantastycznie dostosowane tryby filmowe, istniały po prostu takie modele, które robiły to dobrze, a co za tym idzie, przekłamanie było małe, a kolory były przepiękne i żywe, ponieważ plazma taka jak tutaj ma pokrycie, które nadal tu i teraz jest większe od ogromnej ilości telewizorów kosztujących poniżej, powiedzmy 2000, 2500-2000 zł na rynku. Patrząc tylko i wyłącznie na liczby i na teorię, mogę śmiało powiedzieć, że nasycenie, żywość, sytość kolorów na tej plazmie wygląda po prostu świetnie i może bez żadnego problemu konkurować oraz przebijać wiele telewizorów na rynku, które nie są tymi QLEDami, które nie posiadają kropek kwantowych albo innego rodzaju podświetlenia, które pozwala im uzyskać szerszy gamut swoich kolorów. Porównując jednak do QLEDów, trzeba sobie wprost powiedzieć, że aktualna technologia i aktualna czystość, można powiedzieć, barw czerwieni, niebieskiego i zieleni poszły tak bardzo do przodu, że nawet już teraz telewizory za około 2500 zł są w stanie pokryć w 80, a nawet i 85% gamut REC 2020 używany chociażby w kontencie typowo HDR-owym. Więc użycie tych bardzo sytych, bardzo żywych barw dostępnych w tym bardzo szerokim gamucie zdecydowanie pozwala aktualnym QLEDom wyglądać świetnie, jeśli oglądamy jakiś kontent, który nam pozwala w pełni wykorzystać tak szerokie pokrycie. Jeśli jednak cofniemy się do kontentu typowo telewizyjnego, do kontentu typowo internetowego, który to bardzo często jest w sRGB, czy też po prostu REC 709, no to wtedy bardzo często QLEDy mogą mieć lekki problem, ponieważ nie wszystkie posiadają dobrze dostosowany tryb sRGB, a co za tym idzie, czasami w niektórych modelach możemy zauważyć, że te barwy są bardzo przesycone. Patrzymy na czyjąś twarz, ona wydaje się wręcz buraczana. Patrzymy na korę drzewną, ona jest taka wręcz czerwona. Patrzymy na piasek, który nie wygląda jak piasek. Patrzymy na skałę albo na ziemię, które są dosłownie buraczano-czerwone. To jest niestety problem niektórych telewizorów i zawsze polecam to sprawdzić w jakichś dobrych recenzjach, czy dany telewizor posiada jakiś sensowny tryb, aby w miarę dobrze odwzorować te barwy, które nie chcemy, żeby były wręcz strasznie kłamliwie przesycone. I przechodzimy moim zdaniem do najważniejszej rzeczy, która wyróżnia plazmę, czyli czystość obrazu podczas ruchu. Nie ma co tutaj mówić. Plazma miażdży jakikolwiek panel LCD, który miałem okazję przetestować. Oczywiście monitory są w stanie uzyskać nawet i 360 Hz odświeżania. Oczywiście są telewizory 120 Hz, ale jeśli popatrzymy na taką czystość obrazu podczas ruchu, jeśli popatrzymy na czas reakcji pikseli, czyli ile milisekund potrzebuje dany piksel, aby zmienić swoją barwę z poziomu pierwszego do poziomu drugiego, to ta zmiana w przypadku plazm jest praktycznie natychmiastowa. Tylko i wyłącznie aktualnie OLEDy są w stanie z tym konkurować, albo dosłownie najszybsze, najwyższej klasy monitory gamingowe, jakie miałem okazję przetestować. W przypadku telewizorów LCD nic się nawet nie zbliża, bo nie może się zbliżać. Panele LCD w przypadku telewizorów nadal są jakieś 3-4 lata za aktualnie najlepszymi dostępnymi monitorami i to po prostu widać. Panele VA w telewizorach bardzo często smużą. Kiedy popatrzymy na zdjęcie UFO, zobaczymy taką czarną smugę za obiektem, ponieważ ciemne zmiany na panelach typu VA są niestety bardzo wolne. A co za tym idzie, jakiś dynamiczny ruch albo szybkie ujęcie na takim telewizorze może wyglądać słabo, ponieważ ono może być rozmazane, zasmużone, nieczyste, a za niektórymi rzeczami może się wręcz ciągnąć jakaś smuga. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy i wiele osób tego nie widzi. Bardzo tym osobom zazdroszczę, szczerze mówiąc, często myśląc, że Tak miało być, kiedy w rzeczywistości ten obraz miał wyglądać całkowicie inaczej, kiedy intencja pokazania tego obrazu w jakimś filmie, serialu albo w jakimś grze była całkowicie inna, ale właśnie przez właściwości samego panelu, które niestety na panelach typu QLED, na panelach typu VA są bardzo słabe, ale IPS-y na telewizorach też niestety szybkością nie grzeszą, wyglądają tak, jak wyglądają. Plazma zaś wygląda wręcz idealnie z tego względu, że ona tworzy obraz całkowicie inaczej, na całkowicie innej zasadzie, pokazując nam kilka impulsów, tworząc jedną całą klatkę. A co za tym idzie, przez to, że każdy jeden impuls jest nieporównywalnie szybszy, nieporównywalnie szybciej się pojawia, ale i również znika, daje nam to obraz, który jest absurdalnie ostry i absurdalnie szybki. Ten sposób pokazywania obrazu ma jeszcze jeden ogromny wręcz plus, czyli płynność tego obrazu. Obraz na plazmie w przypadku ruchu wygląda po prostu całkowicie inaczej niż obraz na zwykłym panelu LCD. Jest to coś, czego niestety nie jestem w stanie Wam pokazać na kamerze, jest to coś, co niestety trzeba zobaczyć samemu, ale myślę, że wiele osób się ze mną zgodzi, którzy mieli lata, lata, lata jakieś plazmy, przeszli na panel LCD i niestety zaczęli zauważać te minusy tych paneli. Dlatego też wiele osób, które jarało się jakoś telewizorami, jarało się tą technologią i tym, co rynek im pokaże, bardzo często przechodziło z plazm do OLEDów, ponieważ jest to, można powiedzieć, takie bardzo naturalne, przepiękne przejście, które daje nam mnóstwo plusów, które przecież mieliśmy w naszym telewizorze sprzed prawie 10 lat. A niestety przejście z plazm do paneli LCD u niektórych kończyło się tym, że zaczęli patrzeć na ten obraz i on wydawał się taki wręcz klatkujący, nie do końca płynny, wydawał się rozmazany, nieczysty. I to był niestety problem, z którymi wiele osób się zderzyło. W przypadku input laga aktualne nowe telewizory mają już tak dobrze dostosowaną elektronikę i tak dobrze radzą sobie bez dodatkowego przetwarzania obrazu, że bardzo często input lag w trybie gier, co jest bardzo ważne, zawsze włączajcie tryb gier, jeśli posiadacie coś takiego w swoim telewizorze, no to często ten input lag wynosi ledwo 25 do 20 milisekund dla telewizorów 60 Hz, co jest wynikiem naprawdę bardzo, bardzo dobrym. W przypadku plazmy, przynajmniej w moim akurat egzemplarzu, nawet w trybie gier ten input lag był praktycznie 3 razy dłuższy. Dla mnie jest to coś oczywistego, jestem w stanie to wyczuć, że jest to wolniejsze i gorsze, jednak nie jest to input lag okropny. Nadal tu i teraz na rynku istnieją telewizory, które niestety mają input lag na poziomie 90, a nawet 100 milisekund, co już często, przynajmniej dla mnie, jest czynnikiem dyskwalifikującym taki telewizor jako telewizor na przykład do gier. Po tym wszystkim, co przed chwilą powiedziałem, nie możemy też zapomnieć o wypalaniu się obrazu. Panele LCD o tym problemie mogą praktycznie że zapomnieć. Plazmy niestety, nawet te najlepsze z ostatnich lat produkcji, mają problem z wypalaniem. Jest to rzecz całkowicie naturalna dla plazm i trzeba być świadomy tego, że jeśli chcielibyśmy kupić jakąś używaną plazmę, to musimy liczyć się z kilkoma rzeczami. Po pierwsze, nierównomierność ciemniejszych, szarych stref jest wręcz ogromna. Wypalanie się plazm jest niestety bardzo duże. Plazma wraz z wiekiem oczywiście ciemnieje, ale również bardzo mocno czerwienieje. I w niektórych przypadkach niemożliwe jest dostosowanie temperatury barwowej z powrotem do sensownego, normalnego, białego punktu, ponieważ ta plazma będzie zbyt czerwona. Tak więc pamiętajcie o tym, jeśli po tym odcinku ktoś z Was powie: ho, ho, ja chcę kupić najlepszą plazmę z 2014 roku, która wtedy kosztowała 15 tysięcy złotych, a teraz chodzi używana za jakieś 800 albo 1000.
Bo po tyle chodzą plazmy. Nie licząc niektórych pewnych modeli, które nadal są sprzedawane za ogromne wręcz pieniądze. No i na samo zakończenie, tylko i wyłącznie jako ciekawostka, testowana 50-calowa plazma wraz z podstawą ważyła prawie że 35 kg. Panele LCD są aktualnie tak absurdalnie lekkie, że można je podnieść jedną ręką. Często mówimy przecież o wadze wraz z podstawą, a w zasadzie to z nóżkami, ponieważ te nóżki nie muszą nic trzymać, w przeciwieństwie do ogromnych, często bardzo ciężkich nóżek dla plazm. To takie panele LCD często ważą poniżej 10 kg, często nawet okolice 5, 6, 7 kg. Więc kiedy popatrzymy na te wszystkie za i przeciw, to śmiało możemy sobie powiedzieć, że pod wieloma względami plazmy, moim zdaniem, patrząc na moje wyniki, na moje testy, są nadal nieporównywalnie lepsze od paneli LCD i będą od nich jeszcze lepsze przez wiele, wiele lat, ponieważ ograniczenia paneli LCD są ograniczeniami czysto technicznymi. Nawet jeśli na rynku monitorów widzimy już ogromny przeskok, jeśli chodzi o takie rzeczy jak czas reakcji pikseli, to wątpię, abyśmy tak szybko to zobaczyli w telewizorach. Oczywiście pamiętajcie, że ja nadal mówię o telewizorach za okolice 2,5 tysiąca złotych. Ten Xiaomi, którego akurat teraz testuję, moim zdaniem kosztuje niestety zbyt dużo, dlatego też znacznie bardziej polecam w przypadku budżetu okolice 2500 zł QLEDy od TCL-a pokroju modelu C725 albo w przypadku Samsunga ich tańszych właśnie 60 Hz QLEDów. Więc takie rzeczy jak czas reakcji pikseli w takich telewizorach to jest coś, co będzie z nimi jeszcze moim zdaniem minimum kilka dobrych lat. Jeśli chodzi o płynność obrazu podczas ruchu, to niestety również jest to rzecz problematyczna i związana czysto technicznie, tylko i wyłącznie z tym, że panel LCD zawsze na jedną klatkę pokazuje, uwaga, uwaga, jedną klatkę. A w przypadku obrazów 60 Hz często dochodzi do tego, że klatka nieparzysta pokazywana jest 3 razy, klatka parzysta 2 razy, to samo z siebie tworzy już takie nieprzyjemne, lekkie klatkowanie obrazu. Na szczęście przez to, że to jest duże smużenie, to to smużenie nam trochę zasmuża to przejście tych klatek i ono aż tak bardzo nie klatkuje, ale no cóż, ten problem tutaj po prostu istnieje. Płynność obrazu w panelach LCD można polepszyć chociażby synchronizacją obrazu pokroju VRR, niestety jednak ona jest aktualnie nadal bardzo rzadko dostępna w przypadku telewizorów 60 Hz, a aktualnie staje się normą w przypadku telewizorów, które mają już chociażby porty HDMI 2.1. Więc osobiście uważam, że telewizory 4K 120 Hz HDMI 2.1 już będą swego rodzaju za niedługo jakimś standardem, który nie będzie kosztować 4 czy 5 tysięcy złotych, a właśnie będzie coraz to bardziej taniał, aż kiedyś dojdzie, mam nadzieję, do kwoty 2500 zł. Czerń jest następną rzeczą, w której plazma wygląda po prostu nieporównywalnie lepiej i o tym nie da się zapomnieć. Niestety tylko i wyłącznie w nocy, a niestety nie w dzień. Jednak jednym tym ogromnym, przeogromnym plusem w przypadku paneli LCD jest ich jasność, ponieważ w dzień ten panel i ten telewizor podobał mi się nieporównywalnie lepiej. Tak duża jasność w jasnym pomieszczeniu przepięknie się wybija, no i pokazuje nam znacznie piękniejszy obraz. A dla niektórych zdecydowanie bardzo ważne będzie to, że oglądając taki telewizor, nawet na jego maksymalnej jasności będziemy zużywać jakieś 3 albo 4 razy mniej prądu niż plazma, która uzyskuje, no cóż, jasność bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo mało. Tak więc plazmy to nadal przegenialna technologia i przegenialne telewizory, Ale raczej tylko i wyłącznie wtedy, kiedy oglądacie telewizor i zasłaniacie wszystkie możliwe okna, ponieważ wtedy ten telewizor może konkurować tylko i wyłącznie z OLEDami. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się jak najbardziej podobał. Jeśli o czymś zapomniałem, piszcie śmiało w komentarzach. Jeśli coś powiedziałem źle, śmiało poprawiajcie mnie w komentarzach. Jestem bardzo, ale to bardzo wdzięczny za jakąkolwiek dobrą krytykę. Z góry dziękuję. Nie zostało mi nic innego, jak po prostu życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.